Cześć wszystkim. Dzisiaj krótki filmik o zwykłej bulionówce z kanonicznej szóstki, bitej w srebrze od 1997 roku. To jest zwykła bulionówka, prawda? Dookoła może to jest fajne, wytłumaczę ten otok. Mamy tutaj skrót oznaczający po łacinie, może na tej monecie będzie łatwiej, bardziej widoczne na nowszym biciu. DG REC FD, co oznacza Dei Gratia Regina Fidei Defensor. Fidei Defensor, obrończyni wiary. Co na polski. Z łaski Bożej Królowa Obrończyni Wiary. No i właśnie taka Brytanika. Moneta z kanonicznej szóstki, bita przez Royal Mint, może mieć delikatną premię. Właśnie ten rocznik w 2023 jest to ostatnia Brytanika z wizerunkiem królowej Elżbiety II. Dodatkowo ten rocznik 2023 jest na tyle wyjątkowy, że w tym samym czasie wybito, zobaczcie, też 2023, a mamy wizerunek, jest to pierwsza moneta z wizerunkiem Karola. Dlaczego generalnie kręcę ten film? Dlatego, że no niestety ruszył się Duże, duże zainteresowanie na te monety. Dużo osób zamówiło, między innymi właśnie w znanym i lubianym i najtańszym dealerze. A czas oczekiwania był na tyle długi, że po czasie dostali odpowiedź, że no niestety nie mamy państwa monet, zamawialiście Elżbietę, nie mamy, mamy za to Karola i przyślemy wam Karola. Co ja o tym sądzę? No, nie, moim zdaniem bardzo niefajna sytuacja, ale nie płakałem do końca, dlatego że o ile Elżbieta z 2023 roku złapie dodatkową premię właśnie za wizerunek, to uważam, że Brytanika z Karolem też z 23 roku też złapie delikatną premię. Dlatego, że jest to pierwsza z Brytanik, z monet bulionowych z wizerunkiem Karola. Niefajna sytuacja, ale chyba osoby, które zamówiły, będą i tak zadowolone. Ja udało mi się zamówić dużo wcześniej. Mam troszkę tej Brytaniki. U mnie to jest bulion numer 2 po liściu klonowym. Więc liczę na to, że będą wzrosty. I tyle. Zobaczcie też, taka ciekawostka, wizerunki są zwrócone w przeciwnym kierunku do siebie. I to też jest jakby specyfika monet z brytyjskimi władcami. Już nie pamiętam teraz, <laughs> muszę sprawdzić od którego, ale po śmierci władcy każdy następny na biciu jest w przeciwnym kierunku. I tak co roku. Co zmiana władcy, zmienia się też kierunek twarzy na monecie. No to tyle. Dzięki bardzo, na razie.